Cześć i czołem, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, z tej strony WojSIM, a to jest kolejne 13. spotkanie z grą Transport Fever 2 i w dniu dzisiejszym chciałbym zacząć sobie od poprawy. Od poprawy wywozu tych desek, dlatego że my te deski wywozimy zdecydowanie za wolno, w sensie tutaj niby mamy, że dwie te jednostki drewna równa się jedna jednostka desek. No i fajnie. Natomiast moim zdaniem jeden dodatkowy pociąg tutaj by absolutnie nie zaszkodził, a wręcz by pomógł. W związku z powyższym dołożymy sobie jeszcze taki jeden pociąg i niech on już na tych trasach śmiga. Druga sprawa to jest tak, ten chlebek. Gdzie mamy ten chlebek? Czy tutaj to działa? Działa. Widzę, że z chlebkiem wszystko działa. Te trzy pociągi wyrabiają, więc tutaj raczej nie ma większego problemu, ale no przecież my tu mamy tak blisko taką farmę, no to czemu z tego nie skorzystać i czemu już tutaj nie zacząć jakoś z tym działać? Więc to jest druga rzecz, którą sobie dzisiaj zrobimy, czyli taka stacja ciężarówek. Ja proponuję troszkę dłuższą, bo jednak ja tutaj zawsze robię tych pojazdów więcej i potem one bez sensu stoją. Zrobimy sobie jeszcze tylko taką drogę, tylko może jakiejś lepszej jakości, no nie taką słabą, co? Weźmy sobie może na przykład chociaż taką drogę. Taki krótki fragmencik i od razu będziemy mieli taki szybciutki dojazd. W związku z powyższym robimy sobie nową linię Leszno Północ, Poznań Żywność. Ja sobie oczywiście zaraz tą nazwę zmienię. Tylko powiedzcie mi, jak to będzie. Ok, to będzie D zboże do przetwórni Poznań 3 po prostu. Do przetwórni Poznań 3. Fantastycznie. I teraz tu oczywiście od razu sobie zaznaczam, że w Poznaniu rozładowujemy, w Lesznie wczytujemy i wczytujemy tylko zboże, żeby nie było wątpliwości. O, w Lesznie widzę, powstała też kopalnia żelaza. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo mi się to potem przyda pewnie. Na razie szukam zajezdni. Gdzie mogę znaleźć jakąś zajezdnię drogową? Hello, hello. Nie wiem, gdzie mogę znaleźć, tu mogę znaleźć. No to oczywiście znajdujemy zajezdnię drogową i kupujemy pojazdy. Kupujemy takie wywrotki, myślę, że na razie 4 sztuki i będą one śmigały na tej krótkiej linii, czyli D zboże do przetwórni Poznań 3. I już tu się zboże zaczęło pojawiać. Oczywiście dostawimy sobie troszkę magazynów w tej okolicy, tak żeby też było tutaj jak najwięcej miejsc do przechowywania, żeby mi się ta żywność przypadkiem nie, żeby mi się to zboże przypadkiem nie marnowało i żebyśmy nie tracili czasu, żeby tego zboża było jak najwięcej. Więc już te pojazdy powinny jechać. Powinny zacząć sobie oczywiście od tego Leszna Północ. Ja sobie tu jeszcze tylko wpiszę, że to będzie Leszno z pola. Leszno Pole, żeby tu nie było żadnej wątpliwości. Oczywiście potem sobie też tą żywność na pewno będziemy do tego Leszna dostarczać, aczkolwiek to jeszcze troszkę, dlatego że na razie ja bym z tym jakoś bardzo też się nie spieszył. Tu widzę, że prawie wszystko zostało załadowane, ale no spokojnie, za chwilę troszkę tutaj na pewno przyspieszymy. Jaki tu będzie w ogóle wskaźnik? Tu będzie wskaźnik 106, a tu produkcja będzie 200, więc jeszcze ze dwa pojazdy myślę możemy dołożyć i to powinno raczej styknąć. Raz i dwa i powinno być ok. Teraz wskaźnik na tej linii będzie 160, to już powinno wystarczyć.
To już powinno działać. Podjeżdżające pojazdy powinny nam zacząć zaraz to zabierać i wszystko powinno być super. Tutaj chyba troszkę mamy za mało tych terminali, tak więc żeby mi się te terminale nie dublowały, to oczywiście dostawię sobie kolejny. Tak to sobie zrobimy i teraz przerzucimy sobie tą linię zboże do przetwórni Poznań 3 na terminal numer 3 właśnie, żeby to wszystko ładnie tutaj pięknie nam działało. I już pierwszy taki pojazd ruszył do akcji. Już ma tutaj 13 tych jednostek. Ja bym tylko jeszcze poprosił, żeby tutaj było, żeby był pełny załadunek wszystko. O to właśnie chodzi, tak? Tak bym chciał to zrobić, żeby tu nie było żadnych potem problemów. I mam nadzieję, że rzeczywiście troszkę tutaj jeszcze przyspieszymy z tym działaniem. I jeszcze tych chlebków będzie więcej, bo chodzi mi oczywiście o to, żeby jak najszybciej je tutaj stąd wywozić, bo rzeczywiście mamy z nimi co robić. Widzę, że z tą ropą nadal jest tak dosyć średnio, tak więc nie wiem, czy dokładać kolejny pociąg, ale może bym znowu dołożył jakieś wagony, chociaż też nie chciałbym tych wagonów za dużo dokładać. W ogóle dzisiaj widzę, mamy jakiś tutaj sporo nowych zakładów nam powstaje, natomiast chciałbym te wszystkie pociągi, o właśnie, edytować. Może by mi się coś tu jeszcze udało podokładać właśnie, żeby no, było tutaj tego troszkę jednak więcej. Na przykład jeszcze powiedzmy z taką jeden taki wagon do wszystkich, bo też nie chcę przesadzić oczywiście, nie możemy robić ich za długich, więc to już by był maks, myślę, długości tych pociągów. One i tak już są bardzo długie, a też nie chciałbym robić, nie, to akurat nie jedzie ten, który ja chciałem zobaczyć. To chyba jedzie ten, nie, to jedzie akurat pasażerski, to jest ten, nie, to też nie jest ten. Gdzie jest ten pociąg, który ja chciałem zobaczyć? Hello, hello, o właśnie jedzie. One już są dosyć długie, nie chciałbym, żeby też były mi za długie, bo jak będą za długie, no to rzeczywiście też potem stworzą się pewne problemy. Znowu chlebków mamy za dużo? Nie, na szczęście chlebki w miarę wyrabiają, więc nie jest źle. No i pięknie. Jak to tutaj wszystko działa? No widzę, że na każdej z tych linii coś tam zarabiamy, tych narzędzi też widzę jest mnóstwo. Czyżbyśmy za wolno z nimi działali? Możemy troszkę za wolno z nimi działać, może ja tu jeszcze dołożę, chociaż niby wskaźnik jest wysoki, może dopiero co przyjechał pociąg z tymi narzędziami, nie, nie właśnie. Właśnie, bo dopiero co przyjechał, więc bym się tu jakoś bardzo nie rozpędzał. Niech te narzędzia na spokojnie będą dostarczane i tak jesteśmy na całkiem wysokim poziomie, jeżeli chodzi o tą produkcję. Powiedzcie mi teraz, jak tam ta żywność, czy jest jej więcej? No jest jej więcej i już ta produkcja wzrosła. Oczywiście produkcja nam mocno wzrosła. Na razie chyba nie jest źle, więc taka liczba pojazdów powinna wystarczyć. No właśnie, więc to na razie powinno w miarę działać i nie powinno być tutaj jakichś większych problemów z tym. Żywność zabrana, oczywiście już kolejna tutaj się nam produkuje i będziemy zaraz ją mogli rozwozić. Tak więc mam nadzieję, że to rzeczywiście nam tutaj jeszcze bardziej pomoże w tym rozwoju. No aktualnie miasta i tak są bardzo dobrze rozwinięte, więc ja bym tu jakoś bardzo nie kombinował, no ale wiadomo, zawsze może być tylko lepiej.
Dobra, to w takim układzie może przejdźmy sobie do kolejnego tutaj rejonu, czyli do Wyspy Sobieszewskiej, która nam się tak rozwija, rozwija, rozwija tak po cichutku, a przecież tak naprawdę i paliwo, i żywność już mamy, więc fajnie byłoby dzisiaj właśnie sobie tutaj też zacząć to dostarczyć, żeby to też się nam mogło rozrosnąć, żeby też ta Wyspa Sobieszewska rzeczywiście mogła zacząć działać i od tego sobie zaczniemy. Do tego sobie teraz przejdziemy tak naprawdę. A musimy zacząć od rozbudowania tej stacji. Tak, musimy zacząć od rozbudowania tej stacji, bo muszą być dodatkowe perony, bo my już chyba więcej terminali wolnych nie mamy. Nie, oczywiście, że nie. A będą co najmniej dwa mi dodatkowe potrzebne. W związku z powyższym będzie przebudowa. Likwidujemy te budynki towarowe tylko czasowo, spokojnie. Dokładamy peron raz, dokładamy peron dwa i teraz je sobie oczywiście odpowiednio tutaj powydłużam, więc ta stacja już będzie olbrzymia praktycznie, ale o to właśnie chodzi, ma być olbrzymia. Proszę bardzo, nawet jeden za dużo zrobiłem, żeby to było równe, to po tym jednym sobie zlikwiduję, tak? Oczywiście dokładam z powrotem budynki towarowe, one tutaj mają być. Nawet mogą być też dodatkowo teraz z tej strony, jeżeli jeszcze mi się uda, wspaniale. No i teraz bierzemy sobie, robimy takie dwie nowe linie. Pierwsza nowa linia to będzie linia, a właśnie, zanim nowa linia, to jeszcze jakiś punkt wyładunkowy by się przydał. Mógłby być w sumie wspólny. To może zróbmy na razie, nie, dobra, nie będzie wspólny. Zróbmy jeden tutaj, drugi tutaj. Albo nie, będzie jeden punkt, ale będą dwie linie. Tak to zrealizuję. Taki myk, tylko wolałbym, żeby ten punkt był w jakimś takim miejscu, żeby te pojazdy mi dziwnie nie zawracały. Czy mógłby być na przykład tutaj? Myślę, że mógłby być, bo chyba stąd raczej wszystko obejmiemy, co jest chętne, nie? Tak, oczywiście. W związku z tym robimy ten punkt tutaj. W ogóle my obejmujemy swoim zasięgiem, no właśnie nie. Zaraz tam będzie trzeba coś zmienić, ale to za chwilę, bo się nie wszystko naraz. Najpierw nowa linia. Nie, nie nowa linia. Tą linię, którą aktualnie już mamy, dodaj stację. Jedziemy sobie z naszej rafinerii drogowej Gdańsk. Oczywiście nie ten peron, tylko peron numer 1. Dobrze. Jedziemy sobie do naszej Wyspy Sobieszewskiej i to będzie D. Powiedzmy sobie chleb Wyspa Sobieszewska. Tak sobie to napiszmy. Chleb Wyspa Sobieszewska. Tak to powinno działać. I teraz ja mogę sobie jeszcze na tej linii oczywiście wszystko tutaj poklikać, czyli załadunek tylko i wyłącznie chleba, wyładunek wszystkiego na końcowym i teraz bierzemy sobie taką zajezdnię drogową. Na razie kupię skromnie, moment. Na razie kupię skromnie dwa takie pojazdy, które mogą to przewozić. Aha, mamy zapis, więc nic mi się nie zrobi, ok, i je wpisujemy na tą linię. One już powinny sobie zacząć kursować. Oczywiście w momencie, w którym dopiero jakoś mi się te pociągi rzeczywiście tutaj przywiozą mi tą żywność, no to będę mógł cokolwiek z tym zrobić, bo dopóki tej żywności nie będę miał, no to nic jakoś za bardzo z tym nie zrobię. Tych chlebków widzę mamy coraz więcej, no bo rzeczywiście produkcja mi się tutaj solidnie rozrosła, ale działa to widzę całkiem sprawnie. Za chwilkę sobie dołożymy jeszcze jeden pociąg, ale zanim to, to jeszcze weźmiemy sobie z paliwem tą samą rzecz zrobimy, czyli znowu nowa linia. Ją oczywiście też przekierowujemy na peron numer 2 tym razem.
Peronów jest aż 7. I jedziemy znowu do tej samej stacji, czyli Forest Street. Mam nadzieję, że one tu zawracają tak jak powinny, oczywiście, że tak. I to będzie D, Paliwo Wyspa Sobieszewska, czyli kolejna właśnie z tych linii, które powinny tutaj moim zdaniem śmigać. Proszę bardzo, D, Paliwo Wyspa Sobieszewska. Oczywiście. I teraz możemy sobie w zajezdni kupić jeszcze dwie cysterny. Proszę bardzo, takie dwie. Takie dwie powiedziałem, oczywiście. I bierzemy sobie to na linię D, Paliwo Wyspa Sobieszewska. Wspaniale. I teraz tutaj sobie muszę znaleźć tą linię i znowu zaznaczamy, że wczytujemy paliwo, rozładowujemy wszystko. Pięknie to będzie nam działać, proszę bardzo. No i działamy. I do przodu oczywiście, tu już widzę skręca pierwszy taki pojazd, jedzie sobie, no i tutaj wszystko nam teraz będzie powolutku wjeżdżało, więc rozkręcamy tutaj się powoli. Jeżeli chodzi o działalność, bardzo mnie to cieszy. Mam nadzieję, że będzie tylko lepiej. Jeżeli chodzi o ten temat, no zobaczymy, czy tu rzeczywiście te chlebki, czy te właśnie jeszcze jedna rzecz, żeby te pojazdy nie jeździły na pusto, to pełny załadunek, wszystko, czekamy do ile się da tak naprawdę. I ta druga linia, która tutaj sobie śmiga, z racji tego, że ona też nam jeszcze nic na razie nie przewiezie, to też pełny załadunek, wszystko. I ja tu sobie jeszcze wpisuję od razu nazwę tej stacji na Wyspa Sobieszewska Towarowa. Towarowa, czyli coś takiego, oczywiście. No i teraz kolejna rzecz, czyli ten dodatkowy tutaj przystanek, który musiałby powstać, z racji tego, że po prostu zwyczajnie już potrzebuję tego miejsca. Dlatego, że nie wszystkie tutaj tereny są objęte naszą ofertą komunikacyjną. A więc tak, jakbyśmy to sobie zrobili. Mamy Gdańsk Przegalinę, mamy Gdańsk Sobieszewo. To będą Gdańsk Górki Wschodnie i myślę, że mogłaby tu w sumie powstać osobna linia, żeby już nie zajeżdżała tutaj bez sensu dodatkowa. Taki jeden przystanek by powstał, natomiast no, gdzieś musiałoby powstać też jakieś miejsce do zawracania. I ono powiedzmy powstałoby tutaj, czyli to by była taka krótka droga, którą bym ja już wybudował powiedzmy, tylko może taką drogą właśnie bardziej na zakręcie, z racji na to, żeby to ładnie wyglądało, coś takiego. I wtedy moglibyśmy tu sobie też dodatkowo właśnie zajechać, czyli byłaby taka dodatkowa linia, wyjeżdżamy sobie oczywiście z Gdańska Śródmieścia, następnie byłby właśnie przystanek Gdańsk Górki Wschodnie, Gdańsk Sobieszewo i wracamy. I to by była linia PD 186T, tak, czyli linia 186 właśnie Trójmiasto, na której ja widzę autobusy pasażerskie, nawet te nowoczesne, dwie sztuki aktualnie, proszę bardzo, niech już sobie śmigają. I oczywiście zmieniamy tutaj sobie nazwę, to będą Gdańsk Górki Wschodnie, proszę bardzo. Gdańsk Górki Wschodnie. Proszę bardzo, to powinno pięknie sobie tutaj działać, tak żeby nam ta wyspa też mogła oczywiście funkcjonować. Czy już mamy coś na tą Wyspę Sobieszewską? Niestety jeszcze nie. Teraz nam przyjechało mnóstwo tej ropy, więc tutaj powinien być jakiś w miarę szybki rozwój. Jak tam sytuacja? No jest tego bardzo dużo. A powiedzcie mi, jak tam z tymi chlebkami? Czy to rzeczywiście tak dobrze działa? Pięknie to nam działa, więc dokładamy kolejny pociąg, który będzie właśnie nam tą linię obsługiwał jako czwarty już. Natomiast on jak najbardziej się nam tutaj przyda, bo to po prostu musi tutaj działać. Nie ma innej możliwości. To rzeczywiście tutaj musi się nam rozrastać i rzeczywiście szybciutko to musi działać. Na razie myślę, że tyle tutaj tego przetwórstwa wystarczy, chociaż ja bym był jeszcze za tym, żeby to troszkę przyspieszyć. O właśnie, bo widzicie, powolutku aspirujemy do kolejnego poziomu. W końcu mamy tu jeszcze taką farmę jedną. Też byłoby fajnie na przykład objąć, powiedzmy, ją tym zasięgiem, bo to by były kolejne rzeczywiście zboża do tej przetwórni, ale może jeszcze na razie się z tym wstrzymam, że tak powiem, jeszcze troszkę, dlatego że też nie chcę aż tak bardzo tego przyspieszać. Mamy na razie ten dodatkowy pociąg, zanim on wyjedzie, też trochę czasu minie, no bo powoli, nie oszukujmy się, te tory będą nam się coraz bardziej przeblokowywać na tym odcinku, no bo mamy coraz więcej tych różnych pociągów i tak dalej. Natomiast mam nadzieję, że rzeczywiście jakoś zaczniemy działać. Widzę, że tych narzędzi jest coraz więcej i my nie wyrabiamy, więc dołożę tu jeszcze jeden pojazd, bo widzę, że one po prostu są za wolno rozłożone. Tutaj jest dużo lepiej z tymi narzędziami, rzeczywiście tutaj nam zaczęło fajnie działać, a po prostu nawet w Kołobrzegu widzę, mamy więcej ludzi niż w Koszalinie, bardzo fajnie. Ale chyba linia autobusowa jest aż za bardzo, aż za dużo tu mamy pojazdu, bo widzę, że to tak średnio działa, tak więc na razie może ze 2 czy 3 pojazdy. Na razie może dwa odesłałbym do zajezdni, natomiast pozostałe niech oczywiście tą linię nadal nam obsługują, tak? To jest chyba jeden z tych do zajezdni, a to jest drugi, nie, drugi jest gdzie? Drugi jest pewnie tutaj, no oczywiście, więc on będzie też zjeżdżał do zajezdni, bardzo dobrze. A pozostałe jak najbardziej chcemy na tej trasie, żeby oczywiście wzmacniać tutaj nadal tą ofertę. Na razie widzę, że jakoś to w miarę idzie. Może nie jest aż tak najgorzej. No mam nadzieję, że z tymi narzędziami rzeczywiście w miarę szybko się uporamy, żeby działało to jeszcze lepiej. Coś tutaj dostarczyliśmy. Na razie chyba jeszcze nic, ale pytanie brzmi, czy tymi ciężarówkami coś w ogóle... Aha, nic na razie nie jedzie, bo one czekają, chociaż tutaj nie było więcej, czy też były tylko dwie? Niestety też były tylko dwie. Więc na razie jeszcze żadnych postępów nie ma. Niestety, bardzo mi przykro, jeszcze się tutaj nie załapaliśmy, bo tutaj rozumiem, że to jest wszystko zaznaczone, no oczywiście, że tak, ale z jakiegoś powodu jeszcze nie czas po prostu na nas. No może w końcu przyjdzie na tą Wyspę Sobieszewską, żeby to zaczęło działać. Najważniejsze, żeby ten autobus zaczął kogoś wozić, a widzę, że autobus ma już jakichś swoich pierwszych pasażerów chętnych. Bardzo mi się to podoba i bardzo mnie to cieszy. Może troszkę odciążę tą naszą 112, na której no te trzy autobusy tak pewnie średnio wyrabiają, ale też nie chciałbym tu nie wiadomo ilu ich dokładać, bo też nie chodzi o to, wiadomo, żeby tutaj nagle nie wiadomo jak dużo robić tych autobusów, tylko trzeba tak wszystko ze spokojem I w miarę uporządkowania oczywiście. Więc mam nadzieję, że to rzeczywiście też tak będzie działało. No tych narzędzi z racji tego, że mamy tak dużo, to też ten dodatkowy pojazd tutaj nam pomaga. Jak tam ta linia w Kołobrzegu troszkę lepiej jest, mniej tracimy, no mniej tracimy na pewno i myślę, że to rzeczywiście też będzie lepiej działało. Jak będą te pociągi troszkę też lepiej działały, no na tej linii na pewno zarabiamy, więc to nie jest w ogóle a żaden problem. Ogólnie na liniach pasażerskich w miarę zarabiamy, chociaż na tej tak średnio, aha, bo my dojeżdżamy teraz dopiero do Torunia, no to możemy trochę mniej zarabiać, ale myślę, że jak dowieziemy tutaj tych wszystkich chętnych, to też troszkę zarobimy. Zobaczymy jeszcze. A w ogóle ile w tym Toruniu czeka pasażerów? Łopanie, 376, to może jednak jeden dodatkowy pociąg bym tutaj dołożył, żeby było troszkę lepiej, bo za wolno to idzie zupełnie. Potrzebuję tu dużo więcej pasażerów, dużo więcej tych, dużo większą przepustowość, właściwie nie przepustowość, tylko po prostu zdolność do większej ilości przewiezionych pasażerów, bo na razie mamy ich zdecydowanie mamy tego za mało, tak? Potrzebujemy drugi taki pociąg, żeby to nam zaczęło działać lepiej po prostu. Niech on tam sobie zacznie trasę od Gdańska Głównego, to nie jest problem. Ważne, żeby po prostu ruszył do akcji, jak już będzie czas. Bydgoszcz się nam znowu rozrosła. Pytanie brzmi, czy obejmujemy nadal wszystkie obszary. No powiedzmy, że jeszcze tak, aczkolwiek no już niedługo to się skończy, bo będziemy musieli kolejne nowe tu zacząć obsługiwać, ale na razie jeszcze obejmujemy wszystko, co się da. Toruń też się rozrosła, mimo tego, że nie mamy tu żadnych dostarczanych towarów, to te wszystkie autobusy tutaj nam solidnie zarabiają. Chociaż na razie ta traci na przykład, więc to też nie jest tak, że wszystko nam tak idealnie zarabia. No ale miejmy nadzieję, że będzie to działało coraz szybciej i coraz lepiej. Właśnie pociąg wjeżdża i miejmy nadzieję, że to jakoś będzie działało. No dobrze, dobrze, dobrze. Bo do Torunia też możemy dostarczać żywność, też możemy dostarczać żywność, więc jak tej żywności będzie za dużo do Trójmiasta, to się może wkrótce wydarzyć. Chociaż jeszcze raczej na razie nie. Na razie widzę, że nawet mamy jakiś spadek liczby mieszkańców, a tutaj nadal nic nie dostarczyliśmy. No fantastycznie to działa, genialnie. Nawet te pojazdy się jeszcze nie ruszyły ze swoich miejsc. No może kiedyś w końcu. To jest chyba wszystko dobrze oznaczone, tak? Że mamy tutaj załadować chleb, tak, a tam mamy załadować paliwo. No to oni tych dwóch rzeczy chcą, więc to powinno zacząć działać. Ale z jakiegoś powodu jeszcze nam działać nie chce. Mam nadzieję, że już niedługo zacznie, bo naprawdę troszkę się już niecierpliwie. Natomiast czy ten kolejny pociąg nam pomoże, to nie wiem, bo nie wiem, czy on już dojechał, czy on jeszcze nie dojechał. Jak to tam wygląda? To jest ten nowy pociąg? Nie, ten nowy pociąg to jest pociąg numer 19, on dopiero jedzie, o Jezu, on jest dopiero tutaj, więc jeszcze trochę zanim on gdziekolwiek dojedzie, czasu minie. No niestety te pociągi też nie jeżdżą aż tak bardzo szybko. Jeszcze to nie są te lata i poza tym tutaj mamy też dosyć te tory obciążone. Myślę, że w przyszłości będzie trzeba wybudować jakieś dodatkowe, żeby to troszkę szybciej działało, bo aktualnie już miejscami jest po prostu dosyć ciasno, jak te wszystkie pociągi się zjadą i będą po prostu jechały jeden za drugi, zwłaszcza że mamy już 20 sztuk pociągów w ruchu i właściwie wszystkie obsługują ten fragment trasy, więc nic dziwnego, że robi się tutaj coraz bardziej tłoczno.
Widzę, że ten dodatkowy pociąg już nam zabrał pasażerów, aktualnie zmierza do Sopotu. Niestety będą jechały dwa pod rząd, bo ten drugi już też zmierza do Gdańska, no ale myślę, że i tak będą miały swoich pasażerów. Pewnie w przyszłości się to troszkę może bardziej rozjadą, bo to nie wiadomo, wiecie, jednego przytrzyma dłużej semafor, drugiego nie i będą jeździły w różnym zupełnie, już jakby inaczej troszkę będą się rozjeżdżały, więc też bym się tym jakoś bardzo nie zajmował. Na ten moment po prostu działa to. Ważne, żeby ci ludzie byli wożeni. Myślę, że tutaj, no właśnie, wsiądzie ich tyle, że pociąg też będzie zapełniony, a tutaj już czekają kolejni, no oczywiście, chociaż nie, w tą stronę w sumie nie czekają kolejni, ale ten pociąg jest dopiero tutaj, więc na spokojnie też bym jakoś bardzo się tym nie przejmował. Najpierw to wszystko się musi rozkręcić, żeby mogło jakkolwiek sensownie dalej działać. Tu widzę, że po prostu ten peron jest przepełniony, no ale co poradzić. Linia Gdańsk-Kołobrzeg też myślę zasługuje na dodatkowy pociąg i myślę, że też możemy go śmiało tutaj dołożyć, więc niech będzie pociąg 21. Oczywiście w przyszłości ta linia na pewno będzie przedłużona do Szczecina, ale na razie jeździ tylko do Kołobrzegu. Dobra, teraz tak, pokazać mi, czy tutaj coś dostarczyliśmy jeszcze cały czas nie, niestety, to mi się cały czas nie podoba. Aczkolwiek widzę, że chyba pojazd ruszył, więc chyba w końcu się udało, co? Tak, mamy pierwsze paliwo na Wyspę Sobieszewską, świetnie, udało się. Pierwszy towar będzie dostarczony, co mnie osobiście już cieszy, więc w końcu mamy jakiś postęp i w końcu rzeczywiście zobaczyłem, że to działa, bo czasami, wiecie, można mieć wrażenie, że to nie działa, skoro nic nie jest dostarczone, ale nie. Wszystko działa, będzie coraz lepiej. Widzę, że teraz troszkę funduszy straciliśmy, no ale to wynika z tego, że kupiliśmy te nowe pociągi. One też troszkę czasu potrzebują na to, żeby jakoś się tam w miarę rozjeździć. Tu widzę, jedzie właśnie kolejny pojazd, no ale widzę, że tu pasażerów jakichś tam swoich będzie miał, więc nie jest tak dramatycznie. Ci ludzie też chcą podróżować jak najbardziej. Tutaj właśnie wjeżdża kolejny, on tylko do Koszalina, więc on tutaj kończy. Dalej do Kołobrzegu nie jedzie. W przyszłości być może będzie jeździł do Szczecina, być może w ogóle te dwie trasy połączymy. No i 692 tysiące zarobiliśmy. Pytanie, czy pociąg się teraz nam zapełni? Pewnie tak, albo może nie. Nie, raczej się chyba zapełni, albo będzie prawie pełen. Tak, zapełnił się. I jeszcze czeka tutaj 9 osób, więc widzicie, że to właściwie jest idealna, można powiedzieć, liczba. Wspaniale. No i teraz jedziemy z powrotem. Oczywiście wiadomo, że pociąg będzie musiał jeszcze chwilę poczekać, bo akurat się spotkał z tym towarowym. No ale towarowy i tak zaraz skręca na swoje tory, więc będzie miał ten pociąg przejazd oczywiście od razu gotowy, chyba że ten będzie jeszcze jechał pierwszy. Tak, jeszcze pojedzie ten pierwszy, a dopiero wtedy wyjedzie ten pasażerski. Nie wiem czemu tak, bo w sumie lepiej by było, jakby najpierw pojechał ten pasażerski, ale okej, to będzie tylko 19 osób, niestety jedzie dosyć mało, no ale trudno. Myślę, że tutaj w Koszalinie już będą oczekiwali jacyś chętni, więc ten pociąg też nie pojedzie aż tak bardzo na marne. Troszkę tu widzę, ograniczyliśmy dostawy narzędzi, ale te narzędzia znowu powinny teraz trochę przyspieszyć, więc powinno być troszkę lepiej.
Tu nadal mamy za dużo tych pojazdów. Ja bym jeszcze jednego odesłał do zajezdni. Trochę tu przesadziłem z tą ilością, widzę. A też nie chciałbym stracić. Nie chciałbym tracić, jednak chcę zarabiać, więc jak najbardziej idziemy w to. Czy Wyspa Sobieszewska coś tego? Tak, coś widzę zaczęło dalej iść do przodu, więc może zacznie też z chlebkiem na przykład, chociaż no jest już jakiś chlebek, jest jakaś podstawa jest, ale jeszcze czekamy na jakieś większe dostawy, żeby można było tu jakoś sensownie pojechać, wtedy dopiero będziemy śmigać. Tu widzę coraz więcej pasażerów pewnie. A oczywiście 306 osób, ten pociąg jedzie już w końcu. O matko, czemu on jeszcze nie ruszył? No nie mówcie, że pierwszy raz mi się pociągi zablokowały. Nie, ten pociąg po prostu stał i czekał. Aha, bo tutaj ze przodu jedzie. A, bo ja tu nie mam semaforów. Oczywiście, że tak. Tu nie mam żadnych semaforów przecież. To trzeba zmienić, bo ja tu nie zrobiłem żadnych semaforów i to działa jak działa. No wiadomo. Przecież semafory, że muszą być. Tutaj tak samo powinny być semafory, no bo przecież mamy rozjazd w ogóle, więc to jest jeszcze mój błąd. To trzeba absolutnie naprawić w szybkim tempie, żeby to się tak nie blokowało, bo to kompletnie bez sensu i tylko tracimy na tym czas. No absurd, ale ten absurd będzie już naprawiony. Proszę bardzo, więcej tych semaforów. I już to będzie pięknie, szybciutko nam działało. Mam taką szczerą nadzieję, że to rzeczywiście będzie szło. No niestety tylko 12 osób zabieramy, no ale zawsze ktoś, zawsze jakieś tam pojedyncze osoby chociaż z nami pojadą dalej. No i tyle, tak? Mam nadzieję, że tutaj ta linia Toruń-Koszalin też po tym dodatkowym pociągu, czy ta linia druga, by nie Bydgoszcz-Gdynia, tylko Gdańsk-Kołobrzeg też rzeczywiście zacznie lepiej działać. Aktualnie pociąg czeka w Sopocie, bo nie wiem co, ale czeka. Nie wiem, czy on brał ludzi, czy on czekał. Na razie no widzę, że nie ma zbyt dużo pasażerów, ale spokojnie, no to też trzeba, wszystko się też musi rozkręcić. To też będzie działało, myślę, na początku troszkę powolnie, ale potem mówię, jak będziemy mieli ten Szczecin, to też będzie na pewno lepiej. I Świnoujście, tak, jedna może pojechać do Świnoujścia, druga do Szczecina, jak tam będzie potrzeba. Czy my dostarczyliśmy w ogóle ten chlebek, czy też nie, bo nie wiem, ten chlebek ruszył w końcu. Chlebek chyba pojechał, ale nie wiem, czy chlebek jest w drodze. Chlebek jest dopiero w drodze, chlebek dopiero jest tutaj. Zaraz za chlebkiem jedzie autobus 186, który też widzę, już mi troszkę zaczął zarabiać. Bardzo dobrze, bardzo mnie to cieszy. Oczywiście wspaniale. Mam nadzieję też, że tamte tereny jakoś obejmujemy w miarę, no też jest lipa. No i no ta Wyspa Sobieszewska będzie musiała być obsługiwana, no tutaj będzie trzeba, jak się droga zrobi, to wtedy będziemy też obejmować to swoim zasięgiem, bo widzę, że jest coraz gorzej. Tutaj jeszcze wszystko obejmujemy, jeszcze tak, ale jak Gdańsk mi się bardziej rozrośnie, to już będzie problem. Na razie Gdynia i Sopot jakoś bardzo się mi nie rozrastają, aczkolwiek no to też te chlebki, jeszcze proszę mi pokazać te chlebki na koniec. Nie narzędzia, tylko chlebki. Czekajcie, gdzie są chlebki? Tutaj są gdzieś chlebki. No tak to idzie jak idzie, czekajcie, 259, a tu mamy 293. A z tym drugim poziomem widzę, jest tak ciężko wejść. Tu bym jeszcze jeden pojazd może dołożył jednak, a niech jedzie jeszcze jeden więcej, bo tutaj widzę, że coś jednak by się przydało, więc jeszcze taki dodatkowy i może wtedy będzie lepiej, bo na razie to tak jest na styk.
A wolałbym, żeby nie było na styk, tylko było w pełni ok. I wtedy mogę uznać, że jest dobrze. No i tyle. Dobra, moi kochani, więc ten odcinek będziemy sobie powolutku w ten sposób kończyć. Udało nam się na pewno sporo usprawnić. A w następnym odcinku myślę, że sobie przedłużymy tutaj te linie kolejowe do Szczecina. Być może narzędzia będziemy dostarczać, być może zrobimy to jakoś troszkę inaczej. Być może coś będziemy tutaj wydobywać, na przykład tą ropę, skoro już mamy tak blisko, to może coś z tym zrobię, jeszcze tego nie wiem. Oczywiście dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podobał ten odcinek, zostawcie łapeczkę w górę, jeśli Wam się podobał, a ja się z Wami żegnam, do zobaczenia, cześć i pa pa!